Dzisiaj robię reakcję na skina Sajmona. Może... No, o, ma takie same spodnie.
Siema. Nie, inne mam spodnie, inny kolor spodni.
A no inna. Były wcześniej czarna.
I, a i buty, buty też są białe, tylko że e, ten dół ma inny, inny taki pomarańczowy kolor.
No, czekam, aż wyjdziesz spod kurtyny. To chyba ten czas.
No to nie, za, za trzy, dwa, jeden, ale zanim zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał.
Jeden! Tak.
trzy, dwa, jeden. Da, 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 da.
To masz nowe ubranka i włosy.
No, włosy zmieniłem. U fryzjera byłem ostatnio. To wczoraj nawet byłem.
Te, te włosy trochę nie pasują.
Wiem. Ale trochę rockowo chciałem się zrobić. Taki delikatny rockowy skin.
Oceniam twój nowy skin na osiem na dziesięć.
O, dzięki.
To papa, widzowie!
Na razie.